Dzień dobry kochani, na kanale Kręcimy Nieruchomości. Witamy Was wreszcie z Trójmiasta, z nadmorza. Bardzo, bardzo chcieliśmy tutaj być i jesteśmy wreszcie. Słuchajcie, to wnętrze wprawdzie, które za chwilę zobaczycie, nie jest na sprzedaż, ale pewien post na Facebooku nie pozwolił mojej wrażliwości przejść obojętnie koło tak przepięknie przygotowanego wnętrza. Dlatego za chwilę zobaczycie wnętrze niebagatelne, z mnóstwem, mnóstwem detali, szczegółów, ale przede wszystkim wnętrze spójne i takie, które odzwierciedla osobowość właścicielki. Zapraszam do środka.
Partnerem serii Second Home Domy w Trójmieście jest firma FOCUS Stones, producent wyrobów z marmuru, granitu i alabastru. Przez ponad 25 lat zrealizowali wiele projektów indywidualnych i biurowych, od Harrodsa w Londynie po Google Office w Warszawie. Twórcy autorskiego systemu podświetlania kamieni. Lampy z alabastru FOCUS Stones z pewnością dostarczą niepowtarzalny efekt w Twoim domu.
Jasia, jak to się stało, że Twoje wnętrze wygląda tak perfekcyjnie? Ile to musiało kosztować pracy, wysiłku, ile serca w to trzeba było włożyć, żeby osiągnąć taki efekt?
Magda, ja po pierwsze bardzo dziękuję za dostrzeżenie mojego wnętrza <laughs> wśród tylu innych pięknych wnętrz.
No tutaj nie dało się przejść obojętnie.
Bardzo, bardzo dziękuję, jest mi miło to słyszeć. I chyba tak jak powiedziałaś, no, przede wszystkim kluczem do tego wnętrza jest serce i moja wrażliwość, które włożyłam tutaj w jego zaaranżowanie i finalne urządzenie. Prawda jest taka, że ja wnętrzarstwem na co dzień się nie zajmuję. Mój zawód jest zgoła odmienny. Wiele lat pracowałam w korporacji, zajmowałam się działami personalnymi. Natomiast nastąpił taki przełomowy moment w moim życiu, kiedy zdecydowałam się na założenie rodziny. To był też czas, kiedy wraz z mężem uznaliśmy, że musimy poszukać takiego naszego miejsca na ziemi. No i to miejsce na ziemi znaleźliśmy tutaj, w Oliwie, w otulinie Parku Oliwskiego. Mieszkamy w samym centrum, a właściwie wśród zieleni. To jest takie spełnienie naszych marzeń.
Dokładnie.
No i ja wtedy właśnie odkryłam w sobie coś takiego, że bardzo wielką radość zaczęło mi sprawiać to urządzanie i dekorowanie. No i w pewnym momencie postanowiłam się tym dzielić. Nieśmiało pomyślałam o założeniu bloga wnętrzarskiego i ten blog powstał w październiku, jesienią zeszłego roku. Tam zaczęłam dzielić się pierwszymi kadrami z naszego wnętrza i byłam zdumiona, że ono się w sumie podoba, bardzo wyróżnia wśród innych równie pięknych wnętrz, ale faktycznie ono jest dość specyficzne.
Zauważyłam, że to się podoba. Sama zaczęłam czuć wielką radość z tworzenia tych kadrów, spisania, bo to też jest moja wielka pasja, zrobienia zdjęć i no i zaczęło się to wszystko w tą stronę właśnie rozwijać.
Zaczynając od początku, Twoje mieszkanie to połączenie dwóch nieruchomości. Jak długo w ogóle szukaliście tego miejsca? Bo naprawdę przyznam, że osiedle jest wyjątkowo piękne i naprawdę takie niespotykane.
Trochę czasu to zajęło, przyznaję. My wcześniej mieszkaliśmy w Sopocie, również parę lat i bardzo zależało nam na tym, żeby znaleźć taką przestrzeń, która będzie znajdowała się właśnie na tej głównej linii centrum Trójmiasta. Więc szukaliśmy mieszkań i w Sopocie, w Gdyni Orłowo, tutaj w Gdańsku Oliwie, bo na tej lokalizacji nam najbardziej zależało. Wiedzieliśmy, że to jest centrum, jednocześnie jest blisko morza, jest blisko parku krajobrazowego, zieleni, a zależało nam na tym właśnie, żeby to wnętrze nie było typowo miejskie, ale nawiązywało właśnie do, było blisko takich zielonych obszarów. No i przyznaję, że mieliśmy bardzo duże wyzwanie, żeby znaleźć dużą nieruchomość. Dużą mam na myśli około 120 metrów, bo szukaliśmy mieszkania powyżej 100 metrów do 130. To był taki nasz jakby zamysł. I kiedy trafiliśmy tutaj na to osiedle przy Parku Oliwskim, no, takich dużych mieszkań wielu nie było. No ale bardzo ciekawie się stało, dlatego że pani, która nas odprowadzała po osiedlu, zaproponowała, żebyśmy obejrzeli dwa sąsiadujące ze sobą mieszkania. Ten budynek już wtedy stał. No i kiedy weszliśmy do pierwszego, mniejszego, w którym teraz się znajdujemy, no to już wtedy zachwyciliśmy się wizją tego parku, który jest widoczny z naszych okien. No i miałam taką wizję, że naprawdę tu będzie pięknie. No a kiedy weszliśmy do drugiego mieszkania, okazało się, że właściwie spojrzeliśmy na siebie z Pawłem i wiedzieliśmy, że to trzeba ze sobą połączyć naturalnie. I wtedy powstanie taka przestrzeń dzienna, w której właśnie jesteśmy. Salon, kuchnia, jadalnia, gdzie możemy podziwiać ten park i strefa prywatna, która znajduje się w drugiej części mieszkania, gdzie mamy właśnie sypialnię, łazienki.
Bo łącznie jest tutaj 130 metrów, 120.
120. 120, tak, mamy łącznie 120 metrów, ogródek, dwa duże tarasy.
Jak tworzy się takie wnętrze? Od czego ty zaczynasz? Czy ty przeglądasz gazety?
Mhm.
Ja je uwielbiam akurat.
Mhm. Mhm.
Czy, nie wiem, na Instagramie masz jakieś profile, którymi się inspirujesz?
Mhm.
Jak to się dzieje?
Mhm. Mhm. Wiesz co, to jest bardzo szeroka pasja, bo mi się wnętrza zawsze bardzo podobały. Ja od wielu, wielu lat kupuję magazyn Weranda i tym bardziej cieszę się, że to moje marzenie spełniło się, bo naprawdę było to nieoczekiwane, kiedy otrzymałam tą propozycję wywiadu i sesji zdjęciowej. Wiesz co, ja myślę, że kluczem do tego jest kilka rzeczy. Na pewno wielka pasja. Ja myślę, że to widać i nawet obserwując wiele portali, takich profili wnętrzarskich, widać tą pasję, zaangażowanie i serce, które ktoś wkłada. I no, ja podziwiałam, mając profil jeszcze prywatny wcześniej, wiele wnętrz i takich profili, szczególnie, nie ukrywam, w zagranicznych miejscach, bo były to i profile ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii, z Australii. Tam szukałam głównie inspiracji, bo mi zależało na tym, żeby stworzyć wnętrze, po pierwsze, które będzie wnętrzem klasycznym, bo to wnętrze, w którym jesteśmy, no to jest taka, powiedziałabym, nowoczesna klasyka.
No taki basic, tak, zdecydowanie to jest.
Tak, ono jest delikatne, ciepłe, przytulne, mimo że jest też bardzo eleganckie. Właśnie to ja takiego wnętrza potrzebowałam i takie wnętrze chciałam stworzyć, żeby ono było takim wnętrzem domowym, to ciepło myślę, że tutaj właśnie widać, ale też ja bardzo lubię klasę, dobry styl i starałam się również takie elementy tutaj przemycić. Wydaje mi się, że to przede wszystkim udało się za pomocą tych złotych dodatków i trochę takiego nawiązania do stylu glamour, bo on jest taki bardzo dekoracyjny, prawda? Ale też nie chciałam, żeby to było czyste wnętrze typu glamour. Dlatego chciałam w tą klasykę, takie trochę nowojorskie wnętrze, gdzie jest duża przestrzeń, jasne, duże okna, piękna, ciepła deska na podłodze, biele. Chciałam w to wkomponować po prostu trochę biżuterii i tu inspirowałam się bardziej tym stylem glamour. Jest kilka takich portali, profili i portali również, blogów, które prowadzą właścicielki kont amerykańskich, które bardzo mnie urzekły. No i przyznaję, że to była przede wszystkim kluczowa inspiracja. Dużo zdjęć na Pinterestie, także na Instagramie, magazyny wnętrzarskie. No i pojawił się pewien zamysł, jakbym chciała to wnętrze po prostu urządzić.
Głównymi bohaterkami albo właścicielkami tego wnętrza jest Natalka i Madzia.
<laughs> Mhm.
I jak te super dziewczynki twoje odnajdują się w tej przestrzeni?
Mm.
Zakochane są?
Wiesz co, to prawda, no to mieszkanko powstało z myślą o tym, żeby to była przestrzeń dla nich, tak, żeby tutaj dorastały, czuły się dobrze. Wiesz co, wydaje...
No z takich pokoi, jak oni mają, to ja bym nie wychodziła.
<laughs> Wiesz co, chyba te pokoje dziewczynek dały mi najwięcej radości. Naprawdę, ich urządzenie sprawiło mi największą radość, bo Dużo czasu zajęło mi wynalezienie tych wszystkich dodatków, żeby to ze sobą współgrało bardzo.
Tapeta, mówiłaś, że tapeta.
Tapeta, tak, no ta tapeta w kokardki. Po prostu bardzo marzyłam o tym, żeby była tapeta w kokardki. Natalka miała pasy, a nie chciałam, żeby było tak banalnie, a jednocześnie, żeby było no, dziewczęco.
Mhm.
Więc te kokardki udało mi się znaleźć, zostały sprowadzone z Holandii. Ta tapeta jest dostępna, ale na nią trzeba było trochę, trochę poczekać.
Mhm.
Więc tak, jeden z pokoików jest bardziej różowy, właściwie różowo-biało-szary, a pokoik Madzi bardziej idzie w takie beże, pastele.
Mhm.
No to są takie małe ich królestwa, wiesz, co mi się wydaje, że czują się dobrze, bo no, sam dowód na to, że no, rozwijają się tutaj, tak, śpią, są szczęśliwe, wydaje mi się, że to jest przestrzeń dla nich, tak.
Królestwo. Mhm.
Bardzo swobodnie się tutaj poruszają i ku memu zdumieniu, bo to często jestem o to pytana, jak w tej mnogości różnych bibelotów i dodatków odnajdują się małe dzieci, czy to wnętrze faktycznie się nadaje takiego codziennego życia, ale ono się naprawdę nadaje. Wiadomo, że zdjęcie kreowane do magazynu wnętrzarskiego czy na profil, ono nie będzie pokazywało całości wszystkich detali, które mamy na co dzień, tak, typu, nie wiem, suszarka, pralka i pranie, tak?
No to wiadomo, że... Mhm, mhm.
Te zabawki są obecne tutaj, Natalka je przynosi, ona bawi się zabawkami, nie dekoracjami.
Mhm.
Jakby ona je ogląda, obejrzała parę razy, coś ją bardziej zaciekawiło, ale nie ma czegoś takiego, że mam obawy, że ona coś tutaj z tym zrobi.
Mhm.
Mam wrażenie, że ona po prostu naturalnie z tym obcuje i ją to ciekawi, wkłada gdzieś paluszek, zabawi się, ale to nie jest tak, że jakby mogę się martwić, że coś tu zostanie zniszczone.
Tak.
A nawet jeśli, to to jest tylko wnętrze i one mają się nauczyć tutaj po prostu normalnie na co dzień żyć i być szczęśliwe.
Mhm. Super. Kuchnia jest przepiękna, ale na pewno miałaś jakiś fokus, na który stawiałaś w tej kuchni.
Mhm.
Czy tak jest?
Mhm. Tak, wiesz co, było kilka takich elementów, które były dla mnie szczególnie istotne. Na pewno chciałam, żeby to była wyspa.
Mhm.
Bardzo chciałam taką dużą przestrzeń mieć i ona faktycznie jest takim kluczowym elementem w domu. Bardzo chciałam mieć też piękne płytki, które nawiązują, czy kafle, które nawiązują do stylu marokańskiego i tutaj również się udało się wdrożyć.
Mhm.
To są płytki marki Tonelite, arabeska, włoska. To, co było też kluczowe, to to, żeby cały sprzęt był pochowany i jeszcze jedna ważna rzecz, żeby on był biały.
Był pochowana zapewne.
Bo w białej kuchni, w jasnej kuchni no nie wyobrażałam sobie po prostu czarnych elementów i staram się robić wszystko, żeby dobrać i znaleźć takie sprzęty, które będą jasne.
Mhm.
Chciałam, żeby była duża płyta grzewcza, ale żeby była biała, wcale nie było łatwo znaleźć taki sprzęt, bo najczęściej one są mniejsze, więc udało się nam to zrobić.
Mhm. Tak.
No jedynie co się wyróżnia i co jest ulubionym takim elementem w domu mojego męża, to jest ta lodóweczka na wina i inne napoje, którą bardzo lubi.
Na wino, super.
Natomiast tak, wszystko jest pochowane. Lodówka, zamrażarka,
Mhm.
dużo szuflad, dużo różnych takich zakamarków, ale i tak jest za mało. Tak? No myślę, że w kuchni zawsze będzie za mało miejsca.
Zawsze będzie za mało, dokładnie. To zapraszam do części prywatnej za tymi szklanymi, przepięknymi drzwiami, które Joasia sprowadziła specjalnie z Warszawy.
<laughs> Warszawy, tak jest.
Korytarz prowadzi nas na wprost do pokoju Madzi, twojej najmniejszej córeczki.
Zgadza się. Tak?
Po prawej stronie mamy sypialnię Natalki
Natalki.
i wasza sypialnia, która wygląda praktycznie jakbyście nie używali.
No, korzystamy.
Korzystacie.
Wiesz co, posłanie i to trwa naprawdę bardzo szybko i to jest absolutnie chwila. Korzystamy. No, codziennie tutaj śpimy i to śpimy bardzo często wieloosobowo, <laughs> grupowo.
Ale w ogóle ta sypialnia jest tak bliźniacza do tego, co widziałam w tej przestrzeni dziennej, że widzę tutaj naprawdę Twoją rękę i to, jak to wnętrze jest z takim przemyśleniem budowane. To jest naprawdę, widać, że ciąg dalszy, to wszystko się łączy, no i to jest piękne.
Mhm. To miało być spójne.
Mm.
To jest także jedyna przestrzeń w mieszkaniu, gdzie właściwie jest najmniej złotych dodatków. No oczywiście są złote uchwyty, złote lampki, natomiast tu jest faktycznie tak, że jest najwięcej bieli i szarości.
Mhm.
No to jest niewielka przestrzeń, ale taka, która pozwala nam wypoczywać, tak?
Mhm.
Takie jest założenie.
No, sypialnia nie musi być duża.
Nie musi być tak. Tutaj po prostu głównie znaczy śpimy, relaksujemy się i używamy jej grupowo. Tak, tu grupowo.
Grupowo. Widzę, że łóżko macie solidne, chyba 1,80 m na 2,20 m.
<laughs> Tak, ono jest duże. Tak, zgadza się.
Ostatni element tego cudownego wnętrza to jego otoczenie. Tutaj mamy aż dwa tarasy.
Tak, to prawda. Tu są dwa tarasy i ogródek, który jest właściwie naokoło. On jest też zaaranżowany roślinami, stylistyką do tego ogrodu osiedlowego. Ogród osiedlowy jest zaprojektowany w stylu takim japońskim, nawiązuje do japońskich ogrodów, a te z kolei nawiązują do japońskich ogrodów w Parku Oliwskim, bo tak jak wcześniej wspomniałam, jesteśmy w otulinie Parku Oliwskiego. Właściwie wychodząc z osiedla wchodzimy wprost bezpośrednio do parku. No i cała roślinność na naszym osiedlu właśnie nawiązuje do tego stylu japońskiego. Ja natomiast urządzając nasz ogródek właśnie także chciałam do tego nawiązać.
To tak, Joanna, ja bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Było przepięknie, bardzo miło.
Bardzo dziękuję.
Jesteś w ogóle tak przesympatyczną osobą, że chętnie byśmy zostali tutaj dłużej, ale pędzimy dalej nagrywać kolejne nieruchomości. A Wy, gdybyście chcieli więcej inspiracji od Joasi, to gdzie mają Cię szukać?
Po pierwsze serdecznie dziękuję za odwiedziny i życzę Wam miłego pobytu w Trójmieście. Jeśli macie ochotę na więcej inspiracji z mojej strony, to zapraszam po pierwsze na moje media społecznościowe, na Instagrama Roseberry Home oraz na Facebook roseberryhome.pl, a także na mojego bloga www.roseberryhome.pl.
I oba te profile będą zamieszczone pod tym wideo, także zaglądajcie koniecznie. Dziękujemy i do zobaczenia.
Serdecznie pozdrawiamy.